Wojskowy Ośrodek Szkoleniowo-Kondycyjny w Mrągowie świętował swoje pięćdziesiąte czwarte urodziny. Uroczystość zorganizowano w Centrum Kultury i Turystyki w Mrągowie, a wśród zaproszonych gości znaleźli się pracownicy ośrodka, żołnierze, przedstawiciele służb mundurowych i samorządowcy. Urodziny były okazją do wspomnień i przedstawienia planów na przyszłość.
pięćdziesiąt cztery lata temu grupa oficerów postanowiła, że na Półwyspie Czterech Wiatrów powstanie Wojskowy Ośrodek Szkoleniowo-Kondycyjny. Od słów do czynów. I już kilka miesięcy później, w styczniu sześćdziesiątego pierwszego roku, do WOŚP-u przybywa pierwszy turnus szkoleniowo-kondycyjny. I tak robimy do dziś. I tak robimy pięćdziesiąt cztery lata.
Wojskowy Ośrodek Szkoleniowo-Kondycyjny prowadzi szkolenia na potrzeby Sił Zbrojnych R P, które mają za zadanie podniesienie wydolności oraz sprawności fizycznej i psychicznej organizmu żołnierzy. Dużą część uczestników turnusów stanowi personel latający polskiej armii.
Trudno dziś znaleźć w siłach powietrznych pilota, nawigatora, strzelca pokładowego, technika pokładowego, lekarza pokładowego, który nie byłby w naszym ośrodku. W trakcie trwania turnusów staramy zadbać się o ich kondycję psychofizyczną, pomagamy w rehabilitacji i przede wszystkim sprawdzamy przygotowanie personelu latającego do wykonywania zadań w powietrzu.
Ale w ośrodku swoje siły regeneruje nie tylko personel latający. Od dwa tysiące dziewiątego roku placówka organizuje turnusy rehabilitacyjne z treningiem psychologicznym dla żołnierzy i pracowników wojska powracających z misji poza granicami kraju. W tym roku do tej grupy dołączyli także weterani wojenni, którzy podczas działań zbrojnych doznali kontuzji i urazów.
Zrealizowaliśmy w okresie letnim trzy turnusy dla weteranów poszkodowanych, a trwające prace legislacyjne w Sejmie pozwalają się już dziś pochwalić, iż rozszerzamy swoją działalność. Od miesiąca stycznia, lutego, czyli w pierwszym kwartale przyszłego roku, ośrodek przyjmie i będzie prowadził turnusy dla weteranów poszkodowanych, którzy w trakcie misji poza granicami kraju doznali kontuzji, a nierzadko stracili kończyny.
Działania ośrodka doceniają nie tylko żołnierze. Burmistrz Mrągowa Otolia Siemieniec podkreśla, że ośrodek promuje miasto i jest dobrym zakładem pracy dla mieszkańców.
Ośrodek szkoleniowo-kondycyjny dla pilotów to dla miasta również nie tylko wojsko, którego od dwa tysiące drugiego roku nam wydawało się, że zabraknie, Ale również ważne miejsce pracy, ważny zakład pracy. I to dobry zakład pracy, bo pomimo, że jest za jeziorem, za czosem naszym znanym, to jednak nie ma wątpliwości, że nie tylko ci, którzy pracują, są zadowoleni, ale jest wielu mieszkańców takich, którzy z chęcią poszliby tam do pracy.
Podczas uroczystości z okazji pięćdziesięcioczterolecia ośrodka zasłużonym pracownikom i żołnierzom wręczono podziękowania i wyróżnienia resortowe. Pierwszy raz w historii ośrodka wręczono także specjalne odznaki pamiątkowe WOSzK Mrągowo. Trafiły one do personelu ośrodka, samorządowców i osób wspierających działalność placówki. Na zakończenie obchodów święta ośrodka odbył się koncert Orkiestry Reprezentacyjnej Wojska Polskiego.